Naszym gościem jest Krystian Pieczara. Witaj, Krystian.
Cześć.
E, no, kronikarze, do, doszły mnie słuchy, że to może być już twoja osiemdziesiąta bramka w barwach Polonii. Śrubujesz dalej e, te rekordy, powiedz, jak się z tym czujesz?
E, Wiesz co, powiem ci zupełnie szczerze, że tego nie śledzę. E, Przed każdym spotkaniem podchodzę tak samo, właściwie to przed każdym treningiem podchodzę tak samo do tego, co robię. Przede wszystkim bardzo cieszę dzisiaj, że ta bramka, którą udało mi się strzelić w końcówce, jest bramką zwycięską, bo na pewno ten mecz pod względem gry pozostawia wiele do życzenia, natomiast no, wszystko dobre, co się dobrze, dobrze kończy i dzisiaj, dzisiaj trzy punkty zostają u nas.
No właśnie, a propos tego meczu, mam wrażenie, że tutaj mega się cieszyliście też po tej drugiej bramce. Widać było, że wam zależało do końca, żeby ten mecz wyciągnąć dla kibiców, którzy tutaj do końca też wierzyli, że w końcu uda nam się zdobyć trzy punkty na własnym stadionie, bo od jakiegoś czasu nam się to niestety nie udawało.
Tak, no wiesz co, my jakby już wydaje mi się, że limit takich e, słabszych wyników e, wyczerpaliśmy e, u siebie na boisku. E, wiesz, jakby niesamowity urok mają takie mecze o tej godzinie, w takich warunkach i strzelając bramkę w doliczonym czasie gry właściwie już, to jest naprawdę coś wyjątkowego. Tak jak powiedziałeś, chcieliśmy koniecznie to spotkanie dzisiaj wygrać. Tak jak już wspominałem wcześniej, na pewno e, gra nam nie szła e, przez, przez większość meczu, ale, ale no, nie ma nic lepszego <laughs> jak zwycięstwo w meczu, w którym nie do końca ci idzie, tak? Bo, bo, bo rzeczywiście to gdzieś tam buduje morale i pokazuje, że wystarczy, że jesteśmy czasami mocno zdeterminowani przez sto dwadzieścia sekund i, i to może przynieść zwycięstwo i zupełnie inaczej nam się, będzie się nam teraz pracowało w tym tygodniu.
Jeszcze zapytam cię jako doświadczonego zawodnika, pojawiła nam się coraz więcej młodzieży w wyjściowym składzie. Dzisiaj debiut Tomasza Andrzejewskiego, pojawił się też Janek Goliński. Jak ty ich byś ocenił z perspektywy treningów, czy, czy sporo wnoszą jakości do, do, do treningów, a, ale też do gry?
Wiesz co, ja staram się być jak najdalej do oceniania kolegów ze swojego zespołu, natomiast to, co mogę powiedzieć, to na pewno są to chłopcy, którzy chcą pracować, mają pozytywne podejście do, do zajęć. Przyszłość przed nimi. Na pewno skoro znaleźli się w takim klubie jak Polonia, to, to mają to coś i, i wydaje mi się, że, że tam ciężką pracą, pokorą i czasami taką zwykłą obserwacją tego, co się na, na co dzień dzieje na treningach i w, i w klubie są w stanie wnieść, wnieść jakąś nową jakość do zespołu. Na pewno Janek, myślę, że jak na swój wiek to prezentuje całkiem, całkiem przyzwoity taki spokój na boisku, natomiast no, Tomek to zawodnik, który dysponuje bardzo fajnymi para, para, parametra, parametrami fizycznymi, jest, jest, jest dynamicznym zawodnikiem. Dzisiaj w dwóch sytuacjach fajnie wyszedł na pozycję i był blisko stworzenia zagrożenia dla, dla, bram, dla bramki Pogoni. I wydaje mi się, że, że na pewno będą dostawali ci chłopcy coraz więcej szans i, i fajnie, i mam nadzieję, że też dzięki pomocy doświadczonych zawodników dziś zrobią krok do przodu.
Teraz przed nami mecz ze Zniczem Biała Piska. Już w zeszłym sezonie mieliście się pewnie pierwszy raz okazję zmierzyć na tym terenie.
Mhm.
Przed nami prawdopodobnie ciężkie spotkanie.
Tak, wiesz co, troszkę będzie inna specyfika pewnie tego meczu, e, natomiast e, nie oszukujmy się, funkcjonujemy w trzecio, trzecioligowych realiach i prawda jest taka, że każdy mecz to punktem wyjścia w każdym meczu jest determinacja i, i tej nie może nam zabraknąć w meczu z, z Piską. No będzie to na pewno trudne spotkanie, tak samo jak było trudne dzisiaj i ja jakoś specjalnie, specjalnie będę się do niego przygotowywał. Prawda jest taka, że pierwsze co to musisz zostawić serce na boisku, a, a, a potem do, gdzieś dopiero w, potwierdzić to umiejętnościami, więc, więc no tak jak powiedziałeś, spodziewamy się ciężkiego, ciężkiego meczu, ale nie mniej ciężkiego niż dzisiaj.
Czyli serce, umiejętności i walczymy o trzy punkty w następnym spotkaniu.
Tak, tak, myślę, że te ostatnie dwa mecze nas, ten dzisiejszy i ten w Zambrowie, dały nam taki pozytywny bodziec, który był nam potrzebny. I, i tak, i jedziemy tam pozytywnie nastawieni. Oczywiście e, postaramy się dobrze przygotować do tego meczu, natomiast jak, jak to się skończy, to, to czas pokaże i zobaczymy, chociaż e, prawda jest taka, że po takim meczu chciałoby się grać i pojutrze nawet.
No to życzymy, żeby ten stan chęci do piłki się utrzymał do najbliższego spotkania, no i powodzenia w Białej Piskiej.
Dzięki wielkie i do zobaczenia.